Witajcie, z tej strony Mat_yus, przed wami zaraz się pojawi montaż z Battlefield Hardline. W kwestii wyjaśnienia nagrywałem na serwerach bez expa, gdyż i tak moje staty pójdą gdzieś. I przy okazji nagrywałem z głosem, więc może coś ciekawego usłyszycie ode mnie lub też nie. No to miłego oglądania i po filmie zachęcam do jego lajkowania i skomentowania, jak tam się wam podoba.
Stay with Sky 5 for more details.
Zasiądziemy sobie do autka i zobaczymy, jak to się w Need for Speedzie jeździ. Ja tak wam powiem, że nawet fajne te auta policyjne są. Tylko mam takie ale, gdzie są ludzie, no do cholery jasnej. Nikogo nawet nie mogę potrącić. Kurde, no gno się wpakował. Musiałem blokadę zrobić zajebistą. Chciałem w niego wjechać, a potem boom. Pieprzył mi ten furgon akcję w ogóle. Ja kogoś zabiję. Asysta, kurde, fajnie, znowu. Zajebiście mi idzie. Na razie to mam pistolecik, mam amunicję i mam karabinek, granat i pałkę policyjną, która jest ogółem zajebista. Fajnie się sprawdza, jak się szkło zbija. A nie, to jest nasz, okej. Świeci światło i myślę, że to jest wróg, jakiś snajper. Jest, pierwszy kill. Może tak opowiem z góry, o co tu chodzi. Tu mamy właśnie pojemnik z kasą i musimy, trzymając E, pobierać kasę, a potem to do autka zanieść, które jest 100 metrów od nas. I ogółem to jest głównie tyle w tym trybie. Dobra, gdzie jest wróg? Idzie, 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 fuck, zlagowało mnie, kurde. Kurde, fuck. Nie ma to jak skok z tego, z M16. Dobra, zabijcie mnie, M16, M4, ja ogółem nazywam to prawie tak samo, bo kształt ogółem identyczny prawie mają. Skąd oni walą? Dobra, auto mi pomogło trochę. Mam! I mają mnie. Dobra, skaczę, ej. Zjebałem akcję. Czemu się nie chwyciłem tej liny, jak skoczyłem? Trzeba jakiś klawisz wcisnąć.
Mam! Znowu spieprzył. Dobra, w windzie jest, tak jak aby kurde jej nie uruchomił. Obkrążę go. Dobra, gnoju. Tylko mnie tak zastanawia, czemu on nie wcisnął tego guzika? Wcisnąłby i by się wydostał. Może laga miał jak ja. Teraz mi się uda, teraz mi się uda. <laughs> Haha, gnoju. Zdychaj, szmato. Na razie spokój jest. Póki co jest spokój? O, jest, gościu.
All units, there's cash on the ground. All units, suspects have located our vault.
Nie! To nie fair. On się teleportował do mnie. No i jak on to zrobił? Czemu tu nikogo nie ma? Czemu ja tu sam jestem? Czemu do cholery tylko ja sam to kradnę, no? Shit, shit, shit. Jeszcze te syreny mi ogłuszają wszystko, no wokół. Nic nie widzę praktycznie. Nic nie widzę, nic nie słyszę. Dobra. Zostało mi 50 metrów do dojścia. Liczę, że nikt tam na mnie nie czeka. O, o! Wiedziałem, wiedziałem! Że coś mi świeciło po oczach, no.
Boże, Boże, wreszcie jakieś wsparcie mam. Sam tu długo nie pożyję. O, o. Chyba nam kradną. Ja sam to nie pójdę, tam gościu jest jakiś. Dobra, ryzykuję. Dobra, do windy zwiał. Ale przynajmniej nie okradł nas. Zdążyliśmy w porę. Gdzie? Fuck, przeładowanie! Dzień dobry. <laughs> Kurde, myślałem, że to jest wrogi. Gdzie? A, okej. Dobra, padł jeden. Zaraz będzie drugi. <laughs> No. Rage, rage, rage! Mam autko, mam władzę, motherfuckers. Ty game, bydlaku, co mi kurde będziesz kradł? Tylko ja mogę kraść. Bo ja jestem policjant. Bogatemu się nie zabroni. Fuck! Jaki nie fart. A jak to auto wjechało?
Pierwszy lot śmigłowcem, już się boję. Przynajmniej strzelam. Czwórce mi to raczej nie wychodziło. Strasznie się dziwnie lata. Tym what the...
Coming in on chopper!
Dobra, jedź ziom, leć, leć, leć. Sorry. Gnoju, z pistolet ci zaraz. No. Jest tłumik, jest impreza.
Tossing a grenade!
Nie! <laughs>
Grenade out!
O, jest!
There's one.
Nie widział mnie człowiek. Nie mam latarki, ale chyba ten. Widać, jak kurde przy aucie stoję. Biegł w moją stronę i mnie nie widział. Jakiś ślepy chyba ten gracz jest. Był. Gdzie ten gnój? Jest! Wiedziałem, że już słyszałem.
God damn it!
A mi się wydawało, że autko gdzieś było. Mhm. Tu mam cię. Dobra. Chyba się to zaspałnił niedawno. Trochę tak głupio, że zabiłem. Się odrodził dopiero żołnierz, a no cóż. Żołnierz to broń. Ja jestem uzależniony od pojęć z BF-a trójki i czwórki.
Teraz są policjanci złodzieje, będę musiał trochę się odzwyczaić od tamtych pojęć. Na glebę, kuźwa! Nawet trzęsienie mnie nie powstrzyma. No chyba, że lag. No. Na motorku jedzie gościu. <laughs> Gdzie? Gdzie? Skąd?